Hejka siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. No i czas na sto osiemdziesiąty unboxing paczki na moim kanale. Jest to paczucha, którą otrzymałem od DRACO. Pozdro serdeczne, DRACO. E, to już no, <laughs> kolejna taka mega ciężka paczucha od niego. E, DRACO prowadzi też na Facebooku taką grupę Bazarek Elektroniki. Już kiedyś polecałem, w dalszym ciągu polecam. Kogo interesują tematy elektroniczne, no to tam możecie znaleźć dużo, dużo ciekawych rzeczy. No i co dalej? Paczka miała oczywiście <laughs> swoje e, przygody, bo DRACO nie wiedział, że mnie nie ma w kraju, byłem w Egipcie. E, paczka już do mnie leciała, ale e, mój tutaj kolega Darek odebrał ją w moim imieniu, także paczka szczęśliwie trafiła na warsztat. Wielkie dzięki też Dariusz za pomoc. Przed chwilą z Darkiem też rozmawiałem. E, chwilę temu też byłem w lesie zobaczyć, czy są grzybki. No, grzybków nie ma, więc tam nic nie nakręcałem, no bo nie byłoby sensu, <laughs> nie byłoby co po-, nie, nie byłoby co pokazywać. No ale dobrze, dobijamy do, do sedna, no bo paczka naprawdę mega waży. Kamera na statyw, no i co, zaglądamy, co tam DRACO spakował. No i lecimy z unboxingiem. Świetne tu flamingi poprzyklejane. Paczucha też świetnie spakowana. Ostatnie paczki też jak od DRACO przyszły, to też mega solidnie spakowane. No tak też DRACO wysyła swoje zamówienia, jak tam coś od niego kupicie. No to są solidnie spakowane paczki. No i co my tu mamy? E, widzę, że paczka pełna łakoci. Tutaj coś, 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 co to jest? Coś, coś, coś. Ha, jakieś flamingi widzę już. Ha. Ha. Taka tutaj tabliczka flamingowa, elegancka, podstawka. <laughs> No wielkie dzięki. E, tych flamingowych fantów to naprawdę mam bardzo dużo. E, co dalej? Klawiatura tu jakaś. Pojedzie ze mną na targ staroci. Może komuś wpadnie w oko, komuś się przyda. Fajnie, ten tematy komputerowe. Tutaj, co to jest? Alarm, sleep time, aha, radio. Takie radyjko, Grundig. Fajnie. Zaraz sprawdzimy też, czy coś tam działa, czy śmiga. Tutaj taki napęd. Coś dla fanatyków. To jeszcze jest to na małe dyskietki, tak? Napędzik, elegancko. Taka komputer, komput-, komputerówka, że tak powiem. Kartoniki na bok. Tutaj co to jest? Jakiś tuner. Coś takiego. Nie no, D V D. D V D, D V D. Samsung, D V D.
Eee, czy to działa, czy to śmiga? Najwyżej mi DRACO napisze, aha nie, kabelek obcięty. To raczej nic z tego nie będzie. Okej, fajno. To czyli będzie demontaż. Będzie odzysk. Ho, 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 ho. Co ja tu widzę? Silnik z wiatraka. Zobaczymy, czy będzie miedziucha. Tutaj takie coś. Co to jest, to ja nie wiem. Jak ktoś wie, to napisze w komentarzu. Dalej. Tutaj jakiś komputer samochodowy. Elegancko, będzie odzysk. O, widzę pani Sowa, pani Sowa. Uwielbiamy. Pani Sowa z miedzią przyleci. Będzie zapewne jakiś świetny odcinek z kopalnią miedzi. Wielkie, wielkie dzięki DRACO. Zaglądamy dalej. Tutaj jakiś zasilacz. Okej, to na bok. Kolejny to jakiś temacik. Co tu jest? Aha, to jakieś szczotki są, to z jakiegoś silnika góra. E, Okej, będzie mosiądz żółty, tu się odzyska. Fajnie. Paczka pełna ciekawości. Napęd D V D. Kolejny tutaj jakiś napęd, też D V D. No, komputerowych tematów sporo. To na bok. Tutaj silnik jakiś widzę, odkurzacz zapewne, no jasne. Znajoma, znajoma budowla. Silnik od odkurzacza, bo z odkurzacza tutaj chyba element krajalnicy. Czy się mylę, czy się nie mylę? Ale raczej tak. Tam w środku Zelmer. No tak, powinien być ten silniczek. Tego wydobędziemy. Co tu jeszcze? Takie aluminium, jakaś obudowa od czegoś. Podkręcać wystarczy te śruby i będzie całkiem słuszny kawałek odlewu. Kolejny silnik. Też tutaj odkurzacz. I chyba jeszcze jeden, czy mi się wydaje? Nie, nie, to jest zupełnie inny. Oj, oj, oj. Piękny stojan. Oby to była miedziucha. Sprawdzimy, czy nie sprawdzimy. A zajrzymy z ciekawości. Jest śrubokręcik. Ciekawość będzie zaspokojona. No jest miedziucha. Uśmiech od ucha do ucha. Super, będzie kopalnia miedzi. Kopiemy dalej. Tutaj jakaś wyżnarka. Oczywiście pozbawiona zasilania. A więc będzie przeznaczona do demontowania. Tutaj jeszcze jakieś cudo. Jest kabelek. Jakaś tutaj, co to było? Piła, tak? Tak, tak, tylko nie ma tej listwy. Niezły temat do demontażu. Super DRACO, wielkie dzięki. Ho, ho, ho. Dławiki, a więc na pewno będzie miedziuszka.
Tutaj kolejny silnik z odkurzacza. Czyli już cztery. Kolejny dławik. No, będzie miedzi co niemiara. Tutaj takie coś, coś od czegoś. Ale to jest coś metalowego. Trafoczek. No, kopalnia miedzi się zapowiada. Cudowna. Kolejne trafo od DRACO. Tutaj aluminiowe radiatorki. To oczywiście z tego, nie? Z płyt głównych. Z procesorów. O ile się nie mylę. I kolejne trafo. <laughs> No, miodzio paczuszka. Widzicie, ile transformatorów. Kolejny, kolejny zestaw. Już pięć. I te radiatorki. Dobrze, ja sobie to wszystko elegancko wysypię na mój warsztat, żeby wam to zaprezentować.
trzynastej w Ekspres F M.
No i tak, radio świetnie gra. Super. Dobrze, nie będziemy zakłócać, także pójdzie na pewno do fantów na targ staroci. Wielkie, wielkie dzięki, DRACO. No i co my to mamy? Co my to mamy? Aluminium, odlew, sporo tych radiatorków, także się z tym rozprawimy. Będzie obudowa z tego komputera samochodowego. Będzie kopalnia miedzi. Patrzcie, ile tutaj tych transformatorów jest. Elegancko, świetnie. Jest elektronika. Będą też z tego płytki elektroniczne. Silniki z odkurzacza. Raz, dwa, trzy, cztery sztuki. Piąty wentylator. Też dzięki tobie będzie ciekawy odcinek na pewno. Ile z tego miedziuchy będzie. E, tu mamy te dławiczki. To oczywiście w dalszym ciągu nie wiem, co to jest, po co to jest. Możecie napisać. Nie znam się na tych rzeczach. Tutaj odzyskamy oczywiście e, mosiądz żółty, no troszeczkę miedziuchy e, z tych szczotkotrzymaczy. Pani Sowa też tutaj czeka cierpliwie na demontaż. Jest e, wyżynarka, jest tutaj pilarka, pozostałości po krajalnicy. Flamingi tu się świetnie e, cieszą. Tak więc, no jak dla mnie, paczka na bogato, paczka bardzo ciekawa. Tak więc e, dzięki Tobie, DRACO, będą na pewno ciekawe odcinki na moim kanale. Miedziucha będzie od nowa zbierana. No i tak, moi kochani, ja oczywiście przy tej okazji gorąco wszystkich zachęcam do odwiedzin właśnie tutaj profilu na Facebooku, który prowadzi DRACO, Bazarek Elektroniki. Ja Wam oczywiście tutaj podpowiem, podlinkuję. Możecie sobie tam wpaść, przeglądać, bo być i być na bieżąco z tym towarem, jaki tam DRACO ma, co, co oferuje. Zawsze można coś ciekawego wyhaczyć. No, Tobie, DRACO, oczywiście dziękuję po, po raz kolejny za kolejną, już nie wiem, która to paczka z kolei.
Jest naprawdę bardzo syto. E, no i co, no ja nie chcę nic przyciągać. E, wypatrujcie właśnie odcinków takich z demontażu. E, ja sobie oczywiście to wszystko wrzucę do paczki, opiszę co to, to co na targ staroci, no to spakuję do fantów na targ staroci. No i, i tak to wygląda. Kolejna paczka, widzę, tam już do mnie leci. Tak więc zaczęło się. <laughs> Sezon paczkowy zresztą trwał mnie cały czas na kanale. Jak ktoś ma ochotę coś podesłać, no to piszcie na mój adres mailowy, zawsze pod każdym odcinkiem jest flamingrecykling małpa o dwa kropka p l. Zawsze jest treść odcinków. Nieraz jest tam, że ktoś czegoś nie potrzebuje, no a tu się może przydać. E, dobra, nie ma co przyciągać. Standardowo, jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji, e, mojego skromnego kanału. No i co no? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś. Draco, wielkie dzięki za paczuchę.